Mówiłem? Aha. Siedzi, chodź tutaj teraz na środek. Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Jest dwudziestego trzeciego maja, ostatnia godzina łowienia. Tam słońce nad osiedlem na Garbarach już chyli się ku zachodowi. Będę z wami szczery. Ostatnie dni praktycznie codziennie jestem na rybach i będę jeszcze bardziej z wami szczery. Ostatnie dni codziennie, jak tylko wychodzę na ryby, to coś łowię. To wszystko będę z wami <laughs> najbardziej szczery na woblery od Kenarta. Dzisiaj właśnie taki szybki test w miejscu, które jest poddane mega presji wędkarskiej, w miejscu, w którym jest mnóstwo spacerowiczów, w miejscu, w którym jest głośno, w miejscu, które jest mega przełowione. Ja zaczynam od tego wariacika, który dał najwięcej, to jest Hunter, i mamy test. Ja ten film zamieszczę tak czy inaczej, niezależnie od wyniku. Zostawcie łapeczkę do góry, zobaczymy, czy te woblery Kenarta to był tylko przypadek, czy to już się staje <laughs> najzwyczajniej w świecie normą. Warta, Poznań, centrum Poznania, przełowiony odcinek, mega presja wędkarska. Jeżeli są tu jakieś ryby i jeżeli ten wobler jest skuteczny, to powinny się na niego skusić. Zobaczymy, jak będzie. Dzwony w katedrze właśnie wybijają godzinę dwudziestą. Tu widzę fajną miejscówkę, za chwilę powinniśmy tam być. Ale tam też im dalej, tym więcej ludzi. Znaczy po drugiej stronie. No ale tamten odcinek jest mocno imprezowy. Trochę mi to drzewo przeszkadza, bo chciałem przyjść tutaj wzdłuż tych trzcinek powalczyć. Gdyby mnie teraz... Oj, nie wiem, czy to było branie? Trochę jak branie. Spróbujemy jeszcze raz. Eee, gdyby mnie teraz wyjął, to mam po rybach na tej miejscówce. To było na pewno wyjście do woblera. Czyli już coś zaczyna działać. Spróbujmy tak ekwilibrystycznie. O, właśnie tak.
Siedzi. Mm. No wypływ. Póki co zero, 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 zero. Ale coś było. Chociaż tutaj też ciekawie wygląda ten przelewik. Taki podmostowy. Kurczę, miałem jedno wyjście. Jedna ryba na, na wędce spięła się. Była. Kolejna. Ubranie. Zepsułem. Także słuchajcie, niecała godzina łowienia. Jedno wyjście. Dwie ryby. Gdzieś tam już można powiedzieć, że na haku, ale żadnej na brzegu. Czyli wciąż można powiedzieć, że jednak na zero. Nie do końca się jednak zgodzę, ponieważ coś tam się dzieje i to jest chwila, moment. Nie ma innych wędkarzy, co prawda, ale raczej to, że nie ma innych wędkarzy, to świadczy o tym, że, że siedzą w domu. <laughs> To, że nie ma innych wędkarzy, raczej świadczy o tym, że ryby nie powinny brać. To też jest taki wyznacznik, że jak jest dużo ludzi nad wodą, no to dlatego, że, że łowią. Jak jest mało ludzi nad wodą, to dlatego, że ciężko połowić. Lecę jeszcze w jedną miejscówę tutaj. Tutaj się zdarzał i sandacz, i sum.
Chociaż może zatrzymam się jeszcze tu, jak ta rzeka płynie. Nie, ona tam dopiero się lepiej rozbija. I tutaj będę chciał oddać dwa, trzy rzuty właśnie w miejscu, gdzie ona tak, powiedzmy, że tutaj zakręcać to ona może nie zakręca, ale e, mamy do czynienia z sytuacją, że odbija się od brzegu. I tutaj w tym wypadku też. I w tym wypadku też tutaj przy tym brzegu ryba powinna się kręcić, ponieważ prąd wszystko spycha na ten brzeg i ta ryba ma na czym żerować po prostu. Spróbujemy. Nie chcę być pazerny, łowić nie wiadomo jakiej ryby. Po prostu chciałbym utrzymać pewną statystykę, a ostatnio jest ona dla mnie naprawdę przyjemna, bo ostatnio na każdy wyjazd jakaś rybka ląduje na brzegu. Póki co zero. Wiecie, lecimy z ostatnią miejscówą. Póki co tu miałem najlepsze efekty, ponieważ tu miałem rybę po prostu chwilę na, na wopku, na haczyku. Co mówicie, jeszcze pod samym mostem spróbować? O, tutaj siedzi ryba na pewno. Jest woda, jest ryba. Coś tam chodzi. Ajajaj. Puerto Rico. Już damy trochę dalej. Coś tam chodzi wzdłuż tych trzcin. Dobra, spróbujmy tak. Mówiłem? Aha. Siedzi, chodź tutaj teraz na środek. Co to jest? Piękny okoń.
Piękny okoń. Taki już. Myślę, że około dwudziestu siedmiu, dwudziestu ośmiu. Jeszcze tylko foteczka. Uciekaj. Chyba zaliczył test, moim zdaniem, ale sami ocencie. Ładnie coś tam atakuje. Tylko tam już nie ma jak dojść. Aj, nie, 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 nie. Pamiętajcie zawsze, żeby przynętę oczyścić. Te wszystkie babole, to wszystko może zmieniać jej pracę. Tak samo przy obrotówce. Sami ocencie skuteczność tego małego krokodyla. E, trochę jak zachód słońca wygląda. Być może dlatego zrobił taką robotę, jak był taki piękny, jest do tej pory zachód słońca nad Poznaniem. Natomiast chciałem dzisiaj przetestować na szybko. Minęła godzina. Byłem o dwudziestej, a jest dwudziesta pierwsza. Jedno wyjście, trzy ryby na wędce, jedna wyjęta. Całkiem fajny garbusik. Kenart Hunter troszeczkę się obronił, ale będę testował go dalej i kolejne wyjście. Ręka śmierdzi rybą, zostawcie łapeczkę do góry. Taki szybki test. Będą kolejne, będą kolejne przynęty testowane oczywiście, ale na razie zafiksowałem się na tych hunterach od Kenarta i robią mi robotę. Jeżeli ktoś jest nowy, może zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem. Tam masz takie zaznaczenie przy tym dzwoneczku wszystkie i wtedy dostaniesz powiadomienia, jak wrzucę kolejne filmy. A tymczasem dzięki za wspólną wyprawę wędkarską. Trzymajcie się, jeżeli ktoś wybiera się również na ryby, to oczywiście połamania nad wodą.